Z Pałacu Prezydenckiego prosto na dworzec. To nie żart. Marta Nawrocka, nowa pierwsza dama, właśnie zaliczyła jedną z najbardziej zaskakujących wizyt. Pojechała do Kielc, a to, co i gdzie robiła, jest teraz na ustach wszystkich. Zamiast czerwonych dywanów, wybrała poczytalnię na dworku. Tak, bibliotekę na dworcu kolejowym. Spotkała się tam z członkiniami klubu przedsiębiorczych mam. To kobiety, które na co dzień łączą macierzyństwo z karierą zawodową. Pierwsza dama wygłosiła tam potężny manifest. Bycie mamą nie zatrzymuje marzeń, wręcz przeciwnie, potrafi je rozpędzić, napisała po spotkaniu. Podziwiała Kielczanki za stworzenie przestrzeni do samorealizacji. Marta Nawrocka, sama matka trójki dzieci, po raz kolejny pokazała, że stawia na inicjatywy społeczne i bliskość z ludźmi w niecodziennych miejscach. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu, zostawcie lajka i subskrybujcie.